Cześć! Z tej strony Kryspin Krysperson. Jestem dzisiaj na grzybkach, jak widzicie, nieźle mi idzie. <laughs> Z Pawełkiem coś tu polujemy. O kurde, a tu jaki grzybie? Ty, jaki tu jest grzyb? Hej! Ty, kur... Po grzybie mi przejechałeś! Paweł, widziałeś to? Ja go tego tak nie zostawię. Są ci kolesie od grzybów. Ale dam popalić. Dzień dobry.
Cześć.
O kurde. A co wy tutaj? Trawkę kosicie albo jakieś nasionka siejecie? Co to za traktorki?
Quady.
To są quady? O kurde. Fajnie, ja pierdzielę. Ty, a wiesz, że my w ogóle mamy mistrza świata w ogóle na quadach?
Co ty?
No poważnie, nie widziałeś? <laughs> Na quadach jeździ się nie zna. Rafał Sonik się nazywa, wiesz? Ale powiem ci, że wiesz, prywatnie, nie? To facet podobno jakiś taki nieprzystępny, wiesz, nie pogadasz, nie?
Poważnie?
Wiesz jak jest. Sodóweczka, nie? Jest sukces, to od razu już wiesz, on nie zna ludzi, nie? No, bo z tobą się fajnie gada, ty jesteś fajny, nie? Ale widzisz, Sonik tego, ale fajny sprzęcior masz, naprawdę. Powinieneś się tym profesjonalnie zająć w ogóle, wiesz? A dałbyś się karnąć?
To niebezpieczne.
Wiesz, przejechać? Niebezpieczne? Mhm. Niby... <laughs> Człowieku, niebezpieczne to ja mam na drugie na imię. <laughs> Spoko, co ty, jak ja miałem trzy lata na, na rowerku jeździłem na Wigrusie, to tutaj cztery kółka dam radę, weź dojść przyjechać, proszę cię, nie bądź Sonik, ej, weź.
Mogę cię przewieźć, jak chcesz bardzo.
Przewieź? No czy ja, czy ja wiem, czy kur...
Jak bardzo chcesz?
To taka rozrywka, wiesz, niedzielny tam relaksik, ale spoko, można się przejechać, nie? Z nudów. O!
To co, Kryspin? Jedziemy?
Jedziemy, jedziemy! Odpalaj te konie mechaniczne! Ho, ho. Jazda! To powiem ci, niedzielna przejażdżka.
Chcesz szybciej?
Pewnie, że chcesz szybciej. Możesz szybciej?
No jasne.
Tak, akurat, no dobra. Daję ci drugą szansę. Parostatkiem. Jest to jakaś rozrywka, bez wątpienia, wiesz. O, dziękuję ci bardzo.
No ci powiem, że... No są emocje. O kurde.
Ja cię mogę, przepraszam, mogę sobie z panem zrobić zdjęcie?
Kurde, oczywiście, nie ma problemu, tylko kask ściągnę.
Ale nie, nie, to z panem Rafałem Sonikiem chciałem, przepraszam. Dziękuję bardzo, dziękuję.
Ty, ty jesteś Rafał Sonik? No to czemu nie mówiłeś? Cześć! To ty jesteś Rafał Sonik, kurde, ale ty... <laughs> Ale powiem ci, że dużo o tobie dobrego słyszałem, wiesz?
Żartujesz.
Nie, naprawdę ludzie mówią, że w ogóle świetny z ciebie gość, że pomimo sukcesu ci sodówka nie odwaliła, nie? Także powiem ci... Tak, naprawdę w samych superlatywach, ty. A powiedz, słuchaj, ty, właśnie jak tak sobie gadamy, a nie potrzebujesz tam ludzi, wiesz, na rajdy, żeby tam ci coś... O, oczywiście, no Dakar.
Na Dakar? Żartujesz.
No, kiedy to? O, mam wolny termin, mogę.